Eee, co chyba coś zrobiłem. Tu chciałem mieć animowaną tapetę, o taką. Eee, a ta tapeta jest na dole. Nie da się z... Niestety nie mogę pokazać. Serio, da się zobaczyć, tam jest na dole. Próbowałem gdzieś znaleźć, a nigdzie nie ma. Możecie mi pomóc? Teraz. Nigdzie nie ma. Eee, próbuję coś zrobić, wykombinować, nadal nic. Możecie mi pomóc? Ja chcę coś, ja chcę mieć tą animowaną tapetę. Serio. Hmm. Serio, próbuję coś zrobić. Próbuję coś wykombinować, a nadal nic. Nadal nic, nadal jest ta, ta tapeta na dole. Nie da się zobaczyć. Możecie mi pomóc, serio, ja chcę znaleźć, jak mogę to naprawić. Nie chcę mieć tak... Nie chcę mieć sam dźwięk. Mam taką samą tapetę jak... Wylogowanie nic nie pomogło. W ogóle nie pomogło. Serio. Chcecie serio mi pomóc? To jest tapeta, którą ja chciałem. Możecie